Gniazdo, Gniazdo Szeptunów. Poprozkminy. Sok z popkultury.
Słuchajcie, jesteśmy z wami po raz drugi. Przypomnijmy się, że to Gniazdo Szeptunów i z tej strony Szeptun.
M J.
I Akeien.
No i, i mamy kolejny temat. Tutaj my mamy herbatkę, więc tutaj chłopakom podrzucam rzeczy. Drugi temat jest chyba zupełnie inny niż ten, który, którego wysłuchaliście wcześniej. Chociaż może coś tam się pojawi jeszcze związanego z superhero. Mamy taki temat granice inspiracji i takie pytanie, ile wolno autorowi, gdy wokół popkultura na wyciągnięcie ręki, czyli mamy na myśli różnego rodzaju zapożyczenia, a może nawet plagiaty w dziełach, które chyba z zasady powinny być oryginalne, chyba że wy macie jakieś inne do tego podejście. No i właśnie pytanie.
Chyba że to meme.
Albo pastisz.
No właśnie. Ile, no właśnie, i teraz pytanie, ile, ile wolno autorowi i, i gdzie przebiega granica, czy w ogóle stawiacie jakąś granicę inspiracji, gdzie kończy się inspiracja, zaczyna się na przykład plagiat, nie? O tym pogadajmy. Czy nie wiem, czy możecie podać jakiś przykład y, dzieła, na którym się, nie wiem, sparzyliście? Nie mówię, że ostatnio. No dobrze, bo ten temat wróci. No słuchajcie, to dobra, ja powiem, żeby być, ja będę neutralny, bo nie czytałem. Ja powiem tylko, o co chodzi. No, zdarzyło się, że ostatnio recenzowaliśmy w Gnieździe dzieło, które no, bardzo mocno <laughs> zapożycza. A nawet można by twierdzić, że, że tutaj się spieraliśmy z M J-em, czy użyć słowa plagiat, czy nie. No nie czytałem, więc mogę tak...
Słowo na P.
Słowo na P, tak. Nie czytałem, więc pozwolę sobie użyć słowo na P. Mogę tylko po analizie wnioskować, że, że są mocne, tak, że są mocne, mocne zapożyczenia, ale to, to akurat a propos tego jednego.
Ja, ja również nie przeczytałem, tak, to żeby było jasne.
I to jakby stało się też jak, jakby takim pomysłem na to, żeby nagrać ten, ten, ten fragment o tych właśnie granicach inspiracji.
So you're awake.
A wam się, zdarzyło wam się przeczytać, zagrać, nie wiem, obejrzeć coś takiego, co było mocno inspirowane czymś albo na czymś oparte?
Zagrać.
Tak.
O, to jest ciekawe. Czy mi się zdarzyło zagrać coś takiego?
No.
Właśnie w kwestii, w kwestii gier to jakby tak trochę <laughs> aktualne, bo y, y, tak jak tu Akeien wspomniał o tym, że w demo, które będziemy ogrywać, y, jest bardzo inspirowane.
Mhm.
W sumie to już ogrywaliśmy w
My już
Tak, tak.
czasie przeszłym.
ogrywaliśmy.
Kiedy tego słuchacie, oni już w to grali.
Tak.
Stream można sobie obejrzeć na stronie Gniazda. Tak, Outriders to się nazywa.
Outriders, tak.
No.
To no, że od razu czuć na wstępie inspirację pewnym innym, inną franczyzą, jaką jest Destiny, ale jakby to jest wpisane trochę w ten gatunek, w konwencję, że trudno coś wycisnąć więcej jakby z tej konwencji.
Mhm. Konwent... No tak. Mhm.
Można powiedzieć, że tutaj w tym przypadku Bungie no, było, byli pierwsi, tak? Jakby nadając trochę ton, powiedzmy, i kierunek.
Mhm. Czyli to, to, tak, to tak, to tak nie razi, tak?
I więc, więc to tak nie razi, ale jakby zawsze to odwołanie będzie. Tutaj można jakby w kwestiach takich, można też się odnosić, to ja, ja tutaj z, jakby z rynku gier, że spora ilość jakby produkcji jest nazywana jakby taką trochę antyprodukcją jakąś, jakiejś innej, tak?
Mhm.
Czyli się jak było, jak był Medal of Honor, to mówiło się, że był killer Medal of Honor, to był Call of Duty, tak? Jeżeli wyszło Destiny, to każda inna gra, która wychodziła z podobnymi mechanikami, mówiło się, że to będzie, to będzie killer Destiny, tak? Wyszło Division, wychodziły Marvel Avengersi.
Mhm. A czemu, czemu to określenie killer?
No, że to jest, no, że to jest coś, co
Nauczy się jakby na błędach swojego protoplasty, zrobi coś
tak, zrobi
A, lepiej.
lepiej i...
lepiej.
Ale to, ale to, ale, ale czy to jest coś złego? Czy to jest naturalny właśnie rozwój?
Jakby właśnie, w świecie, w
No.
W świecie gier nie.
świecie, w świecie gier komputerowych nie. To, to, to wydaje mi się, tak.
No. No tak, bo to jest uczenie się na błędach i, i doskonalenie, tak?
Tak, uczenie się na błędach i doskonalenie.
Jakby produktu.
I w świecie gier jakby taka inspiracja wydaje mi się, że, że jest nawet oczekiwana.
Mhm. Słuchajcie, no w Gnieździe Szeptunów tylko się może tak zdarzyć, że mamy temat, który teoretycznie jest o czymś smutnym i, i takim złym, a tu nagle się okazuje, że odkryliśmy, że może być coś dobrego.
No nie, no bo poszliśmy szerzej, tak? No więc trzeba by było wrócić teraz jakby do...
Okej, jak najbardziej. Mhm. No.
I nie chciałbym tu poruszać tematu, czy gry są sztuką, <laughs> ale wróćmy do sztuki,
Aha, okej.
O.
czyli do filmu i do, do seriali, do książek, tak?
Aha. No.
No i czy tu ta, ta taka inspiracja, wydaje mi się, że po prostu wydaje mi się, że inspi- no konkretnie niestety mi się nie przypomni, ale wydaje mi się, że inspiracja w czymś takim jednak razi, że nie jest oczekiwana i yy, a dlaczego?
Konkret jakiś, jakiś, czy jakiś tytuł? Przypomina ci się? Mhm.
Ponieważ w grze komputerowej jednak mamy wpływ <laughs> na tą grę, tak? Jesteśmy y, aktywnie, bierzemy udział w tej historii, możemy sobie tam jakoś ją, powiedzmy, no, w mniejszym stopniu wykreować.
Interakcja, tak? Mhm.
Natomiast no, serial, no jesteśmy skazani na to, co jest. I jak dostajemy drugi raz to samo, y, tak jak to już widzieliśmy, no to wydaje mi się, że to jednak y, ma negatywny wydźwięk.
Tak.
Nie wiem, nie wiem, ja nie słyszałem takiego określenia, na przykład, można oczywiście tutaj się spierać, że powiedzmy, że M C U robi lepiej superhero niż D C, tak?
No dobra.
Ale No to jest jakby wzięcie całego, tak, całej kategorii superhero, tak, to nie jest jakiś, no bo czy oni się plagiatują nawzajem, jedni mają latającego bohatera, drugi mają latającego bohatera, no splagiatowali się, no, no to jakby tutaj, zresztą właśnie superhero, inspiracje, tak, w D C mamy Hyperiona, yy, przepraszam, źle mówię, w D C mamy Supermana, w Marvelu mamy Hyperiona.
Mhm. Mhm. Mhm.
To są postacie, które są właściwie identyczne w swoich, yy, yy, swoich mocach, yy, tylko są różne w swoich postawach. Ale widać od razu, że yy, Hyperion był ewidentnie, no po prostu jest kopią wręcz Supermana, yy, jest wzorowany, tylko jest taką, jest taki dokręcony na maksa, czyli ta yy, nic nie stanie na drodze jego praworządności, tak?
Wzorowo. Mhm. No.
Yy, to, to jest jakby ta, ta kwestia w stosunku do Supermana, no ale nikt, nikt nie robi z tego afery. Tak?
A Superman Zacka Snydera zabija. <laughs> To już przepraszam, musiałem to powiedzieć. To bardzo nie na miejscu. Okej, ale y, znaczy ja y, z kolei słyszałem...
Czy pasuje do Hyperiona, bo Hyperion absolutnie w tym kierunku no oczywiście.
No. Aha. Aha, czyli Hyperion, gdyby trzeba było, to zabije. Bo...
No, no Hyperion jakby nie waha się, absolutnie, tak więc przynajmniej w tych dotychczasowych komiksach, których się czytało i ten, ten jego, jakby jego Justice League, no nie, nie wiem, tak oni się inaczej nazywają, teraz niestety nie pamiętam już, żeby jak powiedzieć, ale też ma taką drużynę superbohaterską i oni jak najbardziej pozbywają się konkurencji ostatecznie, więc
Aha, aha, dobra. Mhm. Mhm. Okej.
to, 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 to jest jakby zupełnie tutaj w tym kierunku jest inaczej, ale jakby to jest tylko ten fragment jest jakby przesunięty, tak? Czyli Hyperion powiedzmy wbija, no to
No dobra, ale razi, ra, razi cię to, że ten Hyperion jest kopią Supermana?
yy, nie.
No właśnie, bo...
Jakoś nieszczególnie, no nieszczególnie mnie.
Czyli wy, wyba, wybaczasz superbohaterom, bo nie są na serio?
Wybaczam to superbohaterom ze względu,
Można na, nawiązać do tego naszego poprzedniego, tak?
można by trochę nawiązać, że trochę dlatego, że nie są na serio, są rozrywką yy, i jakby też są takim, no właśnie próbują jakby odnosić się, czyli te uniwersa, mimo to, że są rozdzielne, tak, czyli D C z Marvelem są rozdzielne, próbują jednak w jakiś sposób nawiązywać do siebie, do siebie.
Mhm. Tak.
To jest jakaś taka wartość rozrywkowa, tak, no bo jednak dalej, jeżeli mówiliśmy o superhero rozrywkowo, no to to jest jakby rozrywkowo.
A no tak. No, no okej. Okej, to ja jeszcze dorzucę tutaj takie określenie, które bardzo często mi się pojawia, jak na przykład coś recenzuję i staram się na przykład bronić, może nie plagiatów, ale tam ewidentnych nawiązań na zasadzie jak już kopiować, to od najlepszych. I jeżeli jest na przykład rozrywkowy, i tutaj w pełni się zgadzam z tym, co powiedziałeś przed, przed chwilą, że jeżeli na przykład recenzuję rozrywkowy komiks, który czerpie ze wszystkich znanych historii, które już gdzieś tam się wydarzyły i ja się przy nim dobrze bawię, to naprawdę mówię, piszę, no jeśli kopiować, to od najlepszych, Nauczy, nauczono się, tak, daje to rozrywkę, Nikt nie, nawet nie stara się, nie wiem, yy, yy, próbować wmówić odbiorcy, że to jest oryginalne, tylko po prostu dobrze bawimy się, jest pulp taki totalny, wszystko zmiksowane, popkultura w popkulturze, nie? I, i dobrze się na tym bawię. I rzeczywiście wtedy wybaczam, przyznam się szczerze, ale no bo dzieło nie musi być oryginalne, jeśli nie bawi. To taki wniosek. A u ciebie jak? Nie musisz się odnosić do tej książki.
Nie muszę.
<laughs> Możesz, ale...
Chciałbym zauważyć taki przykład.
A coś innego? No.
Ja mam wrażenie, że FIFA bardzo kopiuje. <laughs>
<laughs> FIFA y, Pro Evolution, tak? A Pro Evolution FIFA.
Tak, tak.
<laughs> Okej.
Nie no, w grach to jest całkiem inna bajka, bo tak naprawdę w grach yy, mamy nie tylko historię, nie tylko postaci, mamy jeszcze gameplay, w ogóle gra może być dobra, pomimo tego, że historia jest w ogóle wyssana nie wiadomo skąd i, i nie ma, nie ma
Tak. No to... Tak.
I się nie klei w ogóle.
tej historii.
No właśnie.
Nie ma sensu. Jeżeli gameplay jest dobry, jeżeli to, to, to cieszy, no to jest ekstra.
Ale są takie seriale, że nie, są o niczym, ale są super bohaterowie. Na przykład. Ale nie, że są super bohaterowie, tylko są, są bardzo fajne postacie, super napisane i one tylko swoimi relacjami między sobą, rozmowami.
No tak. No ale to przecież dużo sitcomów na tym działa, że to nie ma znaczenia, co się dzieje, nie ma fabuły jest per se.
No tak, tak. Tak, tak.
Są gagi.
No tak, no tak. Ale to nawet nie mówię o tym, bo są takie i seriale, ja tu na przykład y, mógłbym wymienić kilka, ale to na, pewnie na jakiś inny odcinek zostawimy, gdzie rzeczywiście chyba niewiele się dzieje i ta fabuła jest naprawdę denna, ale te postacie naprawdę robią robotę i to nie chodzi o y, sitcomy, które mają to w założeniu, tylko w ogóle, tak? No dobra, okej, ale czyli grom jakby też wybaczamy, tak? Bo jest trochę więcej elementów.
W sensie, to zależy, no jeżeli ktoś... Kuźle, wydaje mi się, że kiedyś coś grałem, że, że, że po prostu po chyba godzinie to wziąłem, wyłączyłem, bo, bo miałem w głowie inną grę i to było ewidentne, że ktoś po prostu wziął kalka, sprzeda się.
Ale to wybaczymy oczywiście, jeżeli, tak jak już mówiliśmy, ktoś to wziął i zrobił lepiej.
Dobrze się bawimy. A, no tak.
No bo <laughs> nie wybaczymy tego, jeżeli ktoś to wziął i zrobił gorzej. No to, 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 to
<laughs> No tak, no nie, to, to zdecydowanie.
Your death won't come easily.
A znacie książkę lub film lub serial, który wziął i zrobił to lepiej? Przychodzi wam coś takiego do głowy? Że jest lepsza wersja, nie wiem, lepszy horror. No nie, bo to wtedy wchodzimy w, trochę w spuściznę na przykład, tak? Czyli mamy coś, co cytuję. No właśnie. Ta, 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 ta. Ja bym chciał, żeby nam się udało wyznaczyć tą granicę między cytatem, nawiązaniem, nie?
To
I rozwinięciem, a właśnie tym ordynarnym plagiatem.
znaczy, wiesz, no to też, no, czym się różni plagiat od robienia czegoś na licencji? Poza tym, że masz prawne pozwolenie na to, nie?
No właśnie.
Jakoś wtedy to nie jest problem. <laughs> No bo nie, nie da się przyczepić. To jest takie, wydaje mi się takie poczucie, że Jednak gdzieś, gdzieś jest ta taka uczciwość, że jeżeli ktoś robi coś na licencji, to raz, my wiemy, czego się spodziewać, bo wiemy, że to będzie oparte na czymś i od razu jesteś nastawiony, a dwa, że wiadomo, że wtedy jakby ten autor, który był powiedzmy pierwotny, wyraził na to zgodę, czy tam jego rodzina, czy coś.
Mhm. Okej. Tak. No to okej, no ale o licencji to mówimy bardziej o świecie, postaciach, tak? A nie mówimy na przykład o fabule, tak?
No tak, no ale można na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś adaptuje, nie wiem, jakąś, była gra Call of Cthulhu, która adaptuje z, z, z Lovecrafta bardzo dużo rzeczy i niektóre rzeczy są po prostu wyciągnięte żywcem z książek.
No. Mhm. No tylko to jest adaptacja, nie? To...
No tak, no ale to jakby
Czy adaptacja jest...
Ale po, jak, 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 patrzymy, jak patrzymy na filmowo i możemy patrzeć dużo, Disney, Gwiezdne Wojny, tak?
Adaptacja nie będzie plagiatem. Tak.
E, filmy, jakby oryginalna trylogia, do której powstało tak zwane rozszerzone uniwersum, w którego książkach powtarzały się motywy z filmów, czyli mieliśmy kolejne śmiercionośne bronie o gigantycznych możliwościach i gigantycznych rozmiarach.
Tak. Tak. Mhm. A, a, ale nawet przecież w filmach powtarzały się filmy.
I potem już w filmach powtarzały się te same elementy, tak. I więc jakby, natomiast jakby filmy mogą sobie powtarzać swoje elementy, bo załóżmy nawet, że są różni reżyserowie, to jest jakby trochę spójne i tak dalej.
Mhm. Tak.
Ale książki, które próbowały to rozwijać, czyli jakiś autor dostał pozwolenie na wszystkie postacie, całe uniwersum, nie wiem, czy być może jest taki w cyrografii od Disneya taki zapis i musi być Gwiazda Śmierci.
Mhm. No właśnie.
Albo coś zbliżonego. Ale no, nie musieli tego robić, tak?
w Thronie tym nowym w sumie są, trafiają na ślady budowy.
Więc
<laughs>
Mhm. No ale to chyba chodziło właśnie o powiązanie, tak? No bo to trochę jak Star Wars jest jakby trochę jakby innym przykładem, tak?
Ale to, to jest bardzo fajnie zrobione.
Bo to jest jednak to spójne uniwersum, ba najbardziej ze wszystkich franczyz, tak? Oni mają rzeczywiście to, że i komiksy, i filmy, i, i seriale teraz, i książki mają teoretycznie budować jeden spójny obraz, tak? I jakby te zapożyczenia to chyba nawet są właśnie. O, mówiłeś o tym, tak.
czyli one są celowe, oni są ten, czyli no,
To tutaj trudno mówić o plagiacie, tak? No bo skoro to jest wszystko w jednym...
no tutaj trudno mówić o, o plagiacie, ale chodzi mi o to, że jakby to powoduje, że potem jakby ten plagiat, tudzież to, te mocne inspiracje, wydaje mi się, że jest trudno zauważyć, bo się tak przyzwyczajamy trochę do tego, bo te uniwersa nas do tego przyzwyczajają, że one powtarzają te schematy, że one jakby mają jeden taką ideę fix i one tę ideę fix się trzymają i wszędzie ją po prostu tam wrzucają, ale nie muszą, no bo właśnie dlatego mówię, że ja nie wierzę, że autorzy książek z uniwersum Gwiezdnych Wojen muszą zawrzeć jakieś schematy fabularne i rozwiązania fabularne, tudzież nawet charakterystyki postaci, dokładnie takie same jak są w filmie.
Mm, no okej, okej. Mhm. Mhm.
Przecież mogą robić co chcą właściwie.
Ja mam nadzieję, że nie obrażę...
Przecież wiadomo, że jakby pewnie w granicach marki P G trzynaście, tak, ale yy,
Aha, no tak.
Tutaj m- mogą jednak z tym szaleć, tak?
Mam nadzieję, że nie będę obrażał tu nikogo, nawiązując do tego, o czym wspomniał tutaj Akeien, czyli do tej nowej trylogii, bo ona powstaje chyba, nie wiem, czy już została napisana, Thrawna, czyli Timothy Zahn napisał, to są tacy złośliwcy, którzy twierdzą, że poza Timothym Zahnem to wszyscy inni autorzy piszący o Star Wars książki, to, to są generalnie ludzie, którzy to robią po godzinach, a może nie po godzinach, to na akord i robią to po prostu, żeby napisać, bo żeby było, dostali umowę i po prostu sieczą i mają schemat.
Mhm. Znaczy w ogóle wydaje mi się, że, że ghostwriterzy i tacy wszyscy ten, to jest jakiś taki temat, którego nikt jakby... U, u, wszyscy udają, że to tego nie ma w ogóle.
Nie no, okej, ale natomiast chodzi mi bardziej o to, o to, że marka, tak? Że to jest jakby tego rodzaju marka, która...
No ale to jest jak sprzedawanie koszulek czy gadżetów tak naprawdę.
Ja, no, znaczy nie są, inaczej, no, że one nie są zbyt wysokich lotów, tak? Literaturą, chociaż zawsze tam na okładkach te blurby są w stylu pisarz y, y, znany tam z jakichś, prawda, New York Timesa y, publikacji czy coś, y, nagrodzony i napisał teraz o Star Wars, tak?
Tak.
No, no być może napisał, tak? Natomiast y, rzeczywiście y, jest jakiś ten schemat taki y, i y, tu, tu też zahaczymy pewnie o to superhero, tak? Wszystkie, wszystkie filmy, jest takie twierdzenie, wszystkie filmy superhero M C U do pewnego momentu wyglądają tak samo, czyli jest ta sama geneza, ten sam złoczyńca, tylko że się zmienia trochę, prawda, układ, nie wiem, ubrania
Tak.
Ale to jak się cofniesz wystarczająco daleko, to tak naprawdę to tak jak przy, przy recenzji tej Księgi Drogi Dobra e, pisałem, że no świat się zmienia, ale ludzkie życie nie bardzo.
superbohatera czy...
Jest skończona ilość y, wydarzeń w ludzkim życiu, które da się przynieść na fabułę i tak naprawdę wydaje mi się, że to też jest tak, na, nasza fucha tutaj z recenzowaniem rzeczy i w ogóle mówienie jest taka skazana na, na, na zgorzknienie, bo w którymś momencie dochodzi się do momentu, gdzie
Aha. Mhm. Wszystko już było.
Wszystko już było.
wszystko już było i gdzie się tu cieszyć tym wszystkim. I to się robi problematyczne, tylko że, nie wiem, to właśnie przypomniałem sobie przed chwilą książkę, której nie mogłem za, za cholerę sobie przypomnieć. Z półtorej roku temu recenzowałem bodajże Marcin, mogę przekręcić imię, Lewandowski bodajże, miał na nazwisko, e, Cienie Nowego Orleanu. E, I tam jest taki bardzo, bardzo mi się to, znaczy książka była taka, taka sem, tak mi średnio podeszła, ale był taki fajny bardzo mo- moment, gdzie tam właśnie on tam, główny bohater, detektyw wchodzi do swojego biura i zauważa, że tam obok jest jakieś biuro adwokata M.
Mhm, mhm, mhm.
Murdoch, nie?
Aha.
I to jest takie, to, to jest fajne nawiązanie, nie?
To jest nawiązanie, no tak.
Delikatne, jest, jak ktoś załapie, to załapie, nie załapie, to nic się nie dzieje, nie ma to wpływu na nic.
Mhm.
No i tak naprawdę to wtedy, wydaje mi się, że wtedy jest okej, ale jak ktoś, w sensie, no prawnie tak naprawdę, jeżeli, jeżeli ktoś no już robi plagiat, no to już nie jest nasz problem, tylko kogoś, kto będzie go pozywał. A jeżeli, nie wiem, no dla mnie, jeżeli tych elementów da się za dużo powiązać z czymś, to coś jest nie w porządku.
Mhm.
W sensie spoko, jeszcze to, to jakby nie zmieniłoby wartości tego wszystkiego, gdyby, gdyby autor na przykład w takiej sytuacji powiedział, że to inspirowałem się tym czy czymś, ale wtedy byłbym na to nastawiony, wiedział, że, że jakby wiem, na co się pisze i to by było okej.
Mhm. Czy wtedy, jeśli nie byłoby to ukrywane, albo jeżeli byłaby o tym wzmianka, tak?
Jakby ktoś stara się tworzyć oryginalną historię, ale bardzo dużo elementów sobie zapożycza od kogoś.
Mhm.
To tak jakby ktoś na przykład teraz, teraz wziął sobie i próbował przepisać właśnie, nie wiem, Władcy Pierścieni na nowo, pozmieniał sobie tam coś, e, no bo nie wiem, w ogóle zrobił nową historię, ale też taka kraina w sumie taka sama, e, postacie niby inne, no ale w sumie to, to, to jest tak, tu, tu jest coś tam takie samo, tu jest takie samo.
Też są niskie, też są te z brodą, też są te wysokie.
No jasne, to teraz to można też powiedzieć, na przykład, no to przecież, nie wiem, Krasnoludy to nie tylko Tolkien miał, albo nie tylko Hobbici w sensie.
No ale on, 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 miał, on miał pierwszy.
On miał
<laughs>
No właśnie, tu
pierwszy, tak.
Niby, tak?
wychodzimy do tego, kto był pierwszy, tak?
<laughs> No właśnie.
No.
Yy, no to...
W bardzo wielu aspektach Tolkien był pierwszy, tak? No jeszcze ewentualnie Lewis może się tam kłóci z nim, bo to koledzy, którzy się prześci- ścigali się, tak?
No tak, no ale...
Obydwaj.
Ale to jest, no... Oni mieli... No dobra, nie wchodźmy w to, bo to temat rzeka, porównanie ich uniwersów.
Okej. Okej.
Ale nie, no to nie chodzi o to, kto był pierwszy, tylko to jakby pewne rzeczy można zapożyczyć, jeżeli nie da się tego udowodnić, że, że ktoś po prostu mm, był, przecież w procesach o plagiaty jest tak, że się udowadnia, czy ktoś był, był świadomy istnienia tamtego dzieła.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Jeżeli nie, no to to nie jest jego wina, że jest podobny.
Tak, bo dwóch ludzi może wpaść na ten sam genialny pomysł,
Może.
Podobny pomysł,
tak?
I to się zdarza.
oczywiście.
Ale jeżeli jest to po prostu ewidentne, no to
Mhm. No dzisiaj to w ogóle, w dzisiejszym świecie to praktycznie tak, ciężko, żeby nie, dokładnie.
ciężko, żeby nie.
No dobra, to na zakończenie, bo postawiliśmy kilka takich, mam wrażenie, y, granic, które po, po przekroczeniu których uważamy, że to już jest coś nie halo. Y, a zdarzyło wam się, tak odwróćmy, a zdarzyło wam się zagrać, przeczytać, oglądnąć coś tak mega oryginalnego, że was po prostu no, wbiło wręcz w fotel, yy, że to był taki tak mega oryginalny pomysł, że nie było tego wcześniej. I sobie nie przypominacie, żeby to w ogóle czymkolwiek było inspirowane. Czy w ogóle wam się coś takiego zdarzyło? Obcować z takim dziełem, które byłoby mega oryginalne. I za cholerę by się nikt nie mógł przyczepić o jakikolwiek plagiat, bo tego nie było nigdzie. Czy to jest w ogóle możliwe w świecie dzisiaj naszym współczesnym, tak? W dwudziestym pierwszym wieku?
Znaczy, wydaje mi się, że jak dobrze pogrzebiesz, to nie.
Bo w sensie można podać taki przykład, gdzieś, no, gdzieś na przykład coś, co, co nie wiem, ja na przykład przeczytałem i, i wydawało mi się, przynajmniej w tym momencie gdzieś tam życia, że nigdy czegoś takiego nie czytałem, nie słyszałem o niczymś takim i, i w ogóle to nie wydaje mi się, nawet jak się pogrzeje po internecie pobierze, że coś takiego istniało.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Ale znajdzie się zawsze ktoś, kto gdzieś znalazł książkę na jakimś targu staroci, która miała to w sobie, a to, że została wydana w nakładzie pięćdziesięciu sztuk na prasie domowej, no to...
Tak. Mhm. No dobra, ale ja, ja pytam teraz o konkret. Czy wam się tak zdarzyło, że nigdy nie przypominasz sobie?
Nie. Ja sobie, ja sobie nie potrafię przypomnieć, al-, albo to jest właśnie ten efekt, o którym mówiłem, że pewne rzeczy nas przyzwyczaiły do tego, że po prostu jakby no trochę jest to wypierane, tak? Że takie zastanawianie się nad oryginalnością danego dzieła, no bo, no bo wiemy, że to, to na pewno gdzieś było, tak, no że i, i potem jak się nad tym dłużej zastanowimy, to zresztą jak się, właśnie to jest to, że jak się usiądzie, to łatwiej będzie wymienić od razu ileś rzeczy, które już gdzieś widzieliśmy, niż oryginalnych pomysłów.
Mhm. Tak. Mhm. Czy u ciebie nie? U ciebie?
Hmm, wydaje mi się, że tak, że kilka miałem takich.
Okej. Przypominasz sobie coś takiego, co? No. No to potrzebujemy jeden.
E...
Ja też, ja też mocno myślę. Ale chyba idę w stronę M J-a, że chyba też nie znajdę, no.
Znaczy, ja idę w takie abstrakcyjne, bo jak ja na przykład lubię takie kino, powiedzmy, bardziej artystyczne, to na przykład przychodzi mi do głowy, nie wiem, no kuźde, Harmonię Werkmeistra, czy tam Koń Turyński Belitara, albo, albo Pies Andaluzyjski, to są takie rzeczy, które tak...
Mhm. To będzie łatwiej, tak? Aha. Aż tak oryginalne, także.
No nie wiem, czy na, w sensie nie wiem, no na przykład z Koniem Turyńskim nie kojarzę współcze-, może tak to ujmę, współczesnego, współczesnego filmu o apokalipsie, w którym nic by się nie działo.
No. Mhm.
Absolutnie w tym filmie nic się nie dzieje i jeżeli się nie załapie głównego motywu na koniec, to ten film to są trzy godziny wyjęte z życia o niczym. Jest jeden myk, jest jeden taki moment, gdzie, gdzie jak się zajarzy, co się, co się działo, to po prostu zmienia się postrzeganie całego filmu. To dalej są trzy godziny, które były bardzo nudne. Béla Tarr w ogóle robi bardzo nudne filmy, ale są zazwyczaj bardzo artystyczne, znaczy one są, mają wysoką wartość artystyczną, ale no, no są trudne.
Mhm.
W sensie, w tym sensie, że one są nudne i autor zdaje sobie z tego sprawę, że one są nudne. Tam chyba w Szatańskim Tangu ma najdłuższe ujęcie takie stałe w historii kina w ogóle. Film trwa osiem godzin. godzin. Da- dalej go nie oglądałem, oglądałem chyba z pół i się poddałem. W seansie są chyba, na, jak na festiwalu to pokazywali, to są zaplanowane cztery przerwy, nie?
No tak, no tak. Okej. <laughs> Nie wolno rozmawiać w kinie oczywiście. <laughs> Wtedy trzeba chłonąć.
Znaczy, nie wiem, to tam w Szatańskim Tangu to jest jedna historia powtarzana cały czas z różnych perspektyw.
<laughs> Mhm.
I on jeszcze ma to, że on bardzo lubi węgierską wieś, gdzie w sumie wiele nie ma i wiele się nie dzieje.
Aha, okej.
No i to jest takie bardzo powolne, jeszcze w, czer- w czerni i bieli nagrywa, więc ma to specyficzny klimat. Tam muzyki właściwie chyba w ogóle nie ma, o ile dobrze pamiętam. Jakoś mi się tak kojarzy, że chyba w ogóle nie ma muzyki.
Więc to się ciężko ogląda,
Ja poproszę o linki tutaj, na pewno wam zalinkujemy rzeczy, o których mówimy.
ale na pewno robi wrażenie.
Okej.
I jest to coś, z czym się w sumie nie spotkałem nigdzie indziej, ale to też jest tak, że właśnie to jest bolączka jakby takich ma- małoekranowych filmów, że jak się nie dogrzebało do festiwalu, gdzie to puścili, bo mógł być zrobiony tylko po to, żeby go tam puścić, no to trudno.
Mhm. Okej. A ja, to ja dorzucę na koniec. Ja niedawno nadrobiłem, bo nigdy wcześniej nie czytałem Dune. Właściwie ją trochę czytałem, trochę słuchałem. Ja powiem szczerze, że po y, przeczytaniu Duny, y, jak sięgnę gdzieś tam myślą, to zdałem sobie sprawę z tego, że te motywy, które ja mogę znać, to były motywy, które już kopiowały Dune, współczesne, to nie znalazłem, znaczy znalazłem bardzo wiele elementów Duny, których nie znalazłem nigdzie wcześniej. Także mogę powiedzieć, że Herbert był tutaj jakby oryginalny w bardzo wielu aspektach, szczególnie w, w, jakby w sposobie komponowania całej, całego świata i, i jakby postaci. No ja jestem pod olbrzymim wrażeniem. Na pewno będę pisał jeszcze do, do, do Gniazda o tym, bo no właśnie słyszałem, że kolejne, że kolejne tomy są jeszcze lepsze, jeszcze bardziej zakręcone.
Poczekaj do Boga Imperatora.
Natomiast rzeczywiście to tak jak z tym Tolkienem, że w wielu aspektach wydaje mi się Herbert był pierwszy.
Pewnie tak.
No i na, dla mnie osobiście na poziomie science fiction to to jest Tolkien dla fantasy. Więc jakby tak jak Lovecraft dla pewnego rodzaju horroru, tak Tolkien i Herbert to tutaj jakby stawiam ich na, na równi. No okej, no to mamy trochę materiału do przemyśleń. Jak macie ochotę, to, to, to pewnie podzielcie się tymi przemyśleniami z nami. I no na dzisiaj to tyle. Serdecznie Wam dziękujemy.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.
Na razie.
Gniazdo Szeptunów.
Gniazdo po godzinach.